Oh God, I love the Philippines. Good morning, Philippines.
Guess what we're gonna go do again? Snorkel! Yay!
Oh God, I love the Philippines.
Jest rok 2039. Powstaje drugi ruch oporu o nazwie Spektrum.
3 billion human lives ended on August 29th, 1997.
Spektrum składa się
The survivors of the nuclear fallout called the war Judgment Day.
z grupy klonów
They lived only to face another war against the machines.
oraz cybertechnologów. Spektrum nie jest po żadnej ze stron. Zdawać się może, iż Spektrum ma teraz przewagę. Organizacja Spektrum w roku 2039 podpisuje pakt z Terminatorami. W roku 2049 kończy się wojna z Terminatorami. Los Angeles, 1981 rok. Rebeliant Charlie zostaje wysłany w przeszłość do 1981 roku. Jego celem jest uratowanie Sary Connor.
The computer which controlled the machines, Skynet, sent two Terminators back through time. Their mission, to destroy the leader of the human resistance, John Connor, my son.
The first Terminator was programmed to strike at me in the year 1984, before John was born. It failed. The second was set to strike at John himself when he was still a child.
Kyle Reese przekazuje Sarze Connor bardzo ważną informację. Ma przekazać zdjęcie swoje swojemu synowi w 2039 roku oraz ma złamać kod, który nosił Terminator T-800 w swojej ręce oraz ma przekazać kod i wszelkie informacje grupie rebeliantów w 2039 roku.
Oh God, I love the Philippines. Oh God, I love the Philippines. Good morning, Philippines.
Guess what we're gonna go do again? Snorkel! Yay!